Hej, cześć koziorożce, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was dzisiaj z rozkładem miesięcznym na lipiec. Będzie to rozkład ogólny, więc nie z każdym może korespondować, nie z każdym będzie rezonowało, więc bierzcie do siebie to, co do Was pasuje, resztę zostawcie. I słuchajcie, będzie nam dzisiaj przewodził tutaj motyl. Motyl jest symbolem transformacji i przemian, a ponieważ dużo takich rzeczy się dzieje w obecnym świecie, pomyślałam, że mógłby nam coś pomóc, podpowiedzieć na lipiec, czymś przewodzić. Ostatnio wypatrzyłam taką właśnie buteleczkę w sklepie i no, miałam nieodpartą potrzebę zakupienia jej. <laughs> Także wiecie, będzie nam tu przewodził. Ja już sobie tutaj wszystko szykuję. Robię miejsce. Ok. Dobra. I zobaczymy, co tam u koziorożców będzie się działo w lipcu. Co u koziorożców w lipcu? Jakie są prognozy dla koziorożca? Energia ogólna miesiąca to jest siódemka mieczy. Praca i finanse to jest księżyc. Emocje i uczucia trójka mieczy. A co będzie przeszkadzało? Wieża. Coś runie. Co będzie odchodziło? Dziewiątka buław. Co przyjdzie? Szóstka denarów. Co będzie niespodziewanego? Król mieczy i rada paź buław. Sobie tu muszę więcej miejsca zrobić. Czy wy to widzicie? Chyba widzicie. O. I kochani, ogólna energia miesiąca to jest siódemka mieczy i to jest działanie takie w pośpiechu. Spryt, ukrywanie czegoś, niewyjawnianie wszystkiego, nieujawnianie wszystkiego, niechwalenie się, utrzymywanie czegoś w tajemnicy. To jest chytrość, przebiegłość. To są jakieś zakulisowe działania, wiecie. Co to może być? No jakaś może być też zdrada, jakieś coś, co jest ukryte przed Wami być może. Może no jakieś oszustwa. Taka jest energia miesiąca, więc lepiej uważajcie, bo widzę, że tu coś będzie się działo, ale coś takiego niepewnego. Wiecie, coś taki jakiś niepewny grunt, coś, jakaś destabilizacja się wdziera do Was.
W lipcu. W pracy i finansach mamy księżyc, więc coś jest nieznane, coś jest niewiadome. I słuchajcie, bądźcie ostrożni, tym bardziej, że tu jest taka atmosfera właśnie oszustwa, jakiejś zdrady, jakiejś chytrości. Może zmiany miejsca zamieszkania też, takie będą, taka energia ogólna, jakieś przeprowadzki, zmiany miejsca, przenosiny. Taka dosyć taka teraz trochę nerwowa atmosfera. To będzie, mi się wydaje, tu ten rozkład dla niektórych naprawdę, dla wąskiego grona. Ale zaraz zobaczymy. Praca i finansach, no uważajcie, uważajcie, jakaś jest wymagana ostrożność, bo zaistnieje jakieś ryzyko straty, wiecie. Uważajcie na jakieś zdrady w pracy. Okres, w którym mogą się pojawić też jakieś nowe pomysły i koncepcje, ale coś, co jest ukryte, będzie wychodziło i nie wiadomo, czy to będzie, na razie nie wiemy, czy to będzie dobre, ale to mogą być też jakieś zdrady. Ktoś, jeżeli macie jakiegoś współpracownika, lepiej uważajcie na niego. Jeżeli macie jakichś pracowników, też uważajcie. To jest też karta bramy, to jest też karta zmierzenia się z własnymi lękami i strachami. Takie rzeczy, które są spychane w podświadomość, z którymi nie walczymy na co dzień. Staramy się ich nie widzieć. To jest też zamiatanie spraw pod dywan, żeby nie było ich widać, ale one i tak wyjdą. Bo w księżycu, słuchajcie, wszystko wychodzi. Także coś tu się pojawi i no uważajcie, bo to jest właśnie miesiąc takich jakichś napięć, oszustw, a przy księżycu to wiecie, różnie bywa, to są złudzenia, to są iluzje. I okazuje się później, że sprawa wygląda zupełnie inaczej niż nam się wydawało. Także w pracy i finansach uważajcie, bo mogą być jakieś straty. Uważajcie na współpracowników, będziemy dopytywać jeszcze. Uczucia i emocje to jest trójka mieczy. No trójka mieczy. No to są oczywiście rozterki sercowe, kłopoty sercowe. To są zranione uczucia, to są też rozstania, rozłąki, rozwody, separacje. No jest tego mnóstwo. Może to być informacja, że związek po prostu nie ma już racji bytu. Może się wypalił. Być może pojawiła się jakaś oszustwo, jakaś zdrada. Może też mogą to być takie wyznania, które są powodem łez. To jest niemożność wyleczenia starych ran. Coś takiego u Was się dzieje w związku, co albo będzie powodem, chyba najbardziej będzie powodem, tym bardziej przy tej całej atmosferze, będzie powodem albo rozstania, rozejścia, rozwodu, jakkolwiek to nazwiecie, bo Nie można uleczyć, jeszcze przy tym księżycu obok i tu jest zaraz wieża w przeszkodach, żeby naprawić związek być może. No to te rozterki i te niemożność zapomnienia tego, co się wydarzyło, być może jakaś zdrada, jakieś oszustwo, no coś było nieuczciwego, albo po prostu coś, co nas, kogoś, was albo partnera zabolało, może doprowadzić do rozejścia, ale bierzcie poprawkę na to, to jest dla wąskiej grupy osób czytanie. Tak się niestety ułożyło, że nie, no nie widzę tu więcej opcji. Co będzie w przeszkodach? Będzie właśnie ta wieża. Wieża, ta ruina będzie przeszkadzała uzdrowieniu tej sytuacji. To będzie... Wieża to w ogóle jest taka totalne zrównanie z ziemią. To jest zaczynanie wszystkiego od początku. To jest budowanie na nowych fundamentach i może tylko, że ona tu stoi w przeszkodach. Czyli być może no, chcielibyście uzdrowić ten związek, ale no, nie możecie zapomnieć o tym, co się stało i nie dojdzie do tego. Być może nie dojdzie do tego. To są zwierzę, to są nagłe zmiany, takie z zewnątrz. To przychodzi od losu. To jest coś, co jest nieuniknione. Coś, czemu powinniście się poddać, bo jak się nie poddacie tej wieży, a to i tak będzie, to i tak się rozpadnie. To i tak się rozpadnie, także jeżeli nawet będziecie walczyć, żeby to się nie rozpadło, to nie będzie mieli na to wpływu i tak się rozpadnie. To są takie nagłe zmiany z zewnątrz. Rozpad dotychczasowych struktur, ideałów także. To jest też utrata stabilizacji życiowej. No, kryzys w związku. To jest kryzys dotychczasowego systemu wartości, rozpad związku. I to będzie wszystko przeszkadzało, żeby tu odbudować związek. Ale może też rzutować ta wieża, coś tutaj może runąć w pracy, wiecie, to będzie wszystko stało na przeszkodach, ale jeżeli to już ta wieża runie, no to będzie trzeba zbudować na nowych fundamentach, być może lepszych i trwalszych, bardziej przejrzystych, oczywistych i takich godnych zaufania. Co odchodzi do Was, od Was, przepraszam, co odchodzi, to odchodzi dziewiątka buław. Dziewiątka buław to jest taka To są blokady, to jest bycie w ciągłej gotowości do walki, bo być może wcześniej walczyliście, no i walczyliście. I z konkurencją w pracy, i w związku walczyliście, rywalizowaliście, no i teraz jesteście zmęczeni. Tu jest potrzeba odpoczynku, jesteście nadal gotowi do obrony i walki o swoje, ale już macie dosyć, już jesteście tak poranieni, że już macie dosyć. To jest brak zaufania też do otoczenia, do ludzi, do innych. Cały czas taka postawa obronna i to odchodzi. Ta postawa obronna odchodzi, bo przychodzi do Was szóstka denarów. Szóstka denarów to jest taka stabilizacja, to jest stabilizacja, równowaga. Równowaga to jest też sukces finansowy, ale to jest filantropia, to jest pomaganie innym. Być może zachodzi tu przemiana też wartości, sposobu myślenia i przychodzi do Was taka myśl, żeby się dzielić z innymi tym, co się posiada, żeby wspierać słabszych, żeby zrównoważyć w sobie pierwiastek męski i żeński. To jest chęć niesienia pomocy innym. To jest też sprawiedliwość od losu. Jak tu się coś zadziało i jeżeli Was ktoś zdradził, oszukał w pracy, oszukał w miłości, to przyjdzie do Was ta sprawiedliwość losu i ta chęć dzielenia się z innymi tym, co się posiada. Być może ta osoba, która Was zraniła w sercu, to jest też wasza osoba, z którą pracujecie. Też może tak być i to może rzutować na cały, i na pracę, i na związek. Być może dla niektórych jest taka sytuacja, że razem pracujecie i tu coś wyjdzie właśnie, i tu wyjdzie ten problem. Słuchajcie, co przyjdzie niespodziewanego? Niespodziewane, to mój kot tutaj miauczy cały czas za oknem, bo chce wejść. Już małe wpuściłam, teraz duża kocica tam siedzi. Słuchajcie, co do Was przychodzi niespodziewanego? Niespodziewanego do Was przychodzi Król Mieczy. Jeżeli chodzi o osoby, być może dla kogoś będzie miało to znaczenie, to jest prawnik, to jest sędzia, to jest chirurg, dyplomata, może szef policji, ktoś, kto ma władzę, ktoś, kto może transformować, ktoś, kto ma jasność myśli, ma prawo za sobą, ma łączność z górą, ma dobrze postrzega sytuację, umie dobrze ocenić sytuację i za dobre wynagradza, za złe karze, tak jak dobry pan. Słuchajcie, i ktoś taki nagle przychodzi do waszego życia, jest to sprawiedliwość, to jest obiektywizm, może do was taka jasność myśli do was nagle przychodzi Co ja mam dalej zrobić, jak moje życie wyglądało i jak ja powinnam dalej pójść. To jest umiejętność właściwej oceny sytuacji właśnie. I bądź też osoby, z którą byliśmy. No, to jest takie przejrzenie na oczy, o tak. Być może przejrzycie na oczy, to będzie taki nagły błysk i teraz wiem, jak to było, albo jak ma być, jak ma to wyglądać. To jest rozsądek, odpowiedzialność i autorytet. I słuchajcie, jaka jest wasza rada? To jest paź buław. Paź buław to jest dziecko, dobre informacje, to jest też młoda osoba, to jest po prostu wierność, ufność, uczciwość i idealizm. Zadbajcie o swój wewnętrzny płomień, zadbajcie o niego i zastanówcie się, co z nim możecie zrobić, bo on się w was tli i pokierujcie go w dobrą stronę. Słuchajcie, teraz dołożymy, dopytamy, bo mnie tu ciekawi, co w tej pracy i jest as denarów, słuchajcie, as denarów. As denarów przy tym księżycu, w ogóle as denarów, no to jest sukces, to jest <laughs> dobrobyt, to jest zdrowie, to jest owocna taka realizacja planów. Ale to jest też zmiana na lepsze, ale przy tej sytuacji, kiedy jest ta siódemka mieczy, czyli ta chytrość, oszustwo, ta niepewność, może przenosiny, wychodzi as denarów przy księżycu, że coś wyjdzie, coś, co jest ukryte, to powiem Wam, że to może być jakaś też nieuczciwa konkurencja. To mogą pojawić się jakieś kłopoty materialne albo zbytnie przywiązanie do materializmu, zbytni materializm, ale to może być też jakaś nieuczciwa konkurencja, ktoś, kto chce Wam zaszkodzić, więc jeżeli macie własne firmy, uważajcie na coś takiego, bo coś może zostać ujawnione, słuchajcie, być może ktoś ma jakieś atuty, aby coś w jakiś sposób Wam zaszkodzić. Być może ktoś ma na Was jakiegoś haka, jakiegoś asa w rękawie właśnie, którego może przedstawić i może Was, że tak powiem brzydko, tym zagiąć. I nie będziecie wiedzieli, <clears throat> co macie z tym zrobić, więc lepiej wcześniej zmierzcie się ze swoimi lękami, ze swoimi strachami, przeanalizujcie, co macie jeszcze niepoukładane i to poukładajcie, przejdźcie przez tą bramę, wtedy będzie sukces. A tak, jeżeli tego nie zrobicie, to być może będą jakieś kłopoty, jakieś niesnaski, jakieś niejasności, jakaś chytrość. Być może może Was to doprowadzić do strat, bo są tu jakieś rozterki. Zobaczymy, co w uczuciach. Słuchajcie, w uczuciach Król denarów. W uczuciach jest król denarów i król denarów jest to osoba, która by chciała otoczyć kogoś opieką, to jest miłością, ale to być może też to być osoba poznana w jakiejś podróży służbowej. To może to być coś związane, albo może to być też osoba związana z majątkiem. Też zobaczcie, być może pracujecie z tą osobą, być może to jest wasz współpracownik, osoba, z którą coś was łączy uczuciowo. Być może jesteście parą, może jesteście małżeństwem i prowadzicie wspólny interes i dlatego ta osoba może ma na was jakieś haki, bo wie o was coś więcej niż wszyscy inni. To jest tylko taka moje przemyślenie. Może to być zupełnie ktoś nowy, poznany w podróży albo w interesach. Zwróćcie na to uwagę, może to jest do kilku osób takie czytanie, ale naprawdę widzicie, że to się tak układa konkretnie. Ale to jest osoba czuła i taka kochająca, ale jeżeli chodzi o tę osobę poznaną gdzieś tam coś, tak, na boku, że tak powiem. Dlatego zachodzą tu te trójka mieczy, bo tu jakaś pewnie była zdrada, jakaś no, nieszczerość, ktoś kogoś oszukał, tak jak taka jest atmosfera miesiąca i nie ma możliwości uleczenia tego, co zaszło. Zobaczmy, co tu jest jeszcze w tej wieży. Jest sprawiedliwość, słuchajcie. To jest brak równowagi. Będziecie tacy zdestabilizowani. To Wam będzie przeszkadzało, bo Wy potrzebujecie równowagi i stabilizacji teraz w tym, co się dzieje, a ta wieża będzie, ta ruina, która nagle spadnie, wszystko się rozpadnie, spowoduje, że nie będziecie mogli znaleźć stabilizacji, równowagi emocjonalnej, a może też materialnej, bo coś zachwieje Waszymi podstawami i to będzie Wam bardzo przeszkadzało. Zapytamy się jeszcze o tego, bo tu mi się wydaje, że nie trzeba nic zapytywać, ale interesuje mnie jeszcze ten król mieczy. Co to jest za osoba? Co to będzie w ogóle? I wychodzi śmierć, słuchajcie. Totalna transformacja, totalna zmiana myślenia, jakby przewartościowanie, tak jak tu było wcześniej, zmiana wartości, zmiana systemu myślenia. To jest No, nowy, jakby przejście do nowego etapu życia. Bardziej wartościowego. To jest zrobienie miejsca przez tą jasność tu myśli, wy przejrzycie na oczy, odetniecie to, co było stare, przestaniecie myśleć o przeszłości, bo to jest niezwykle potrzebne. Przestaniecie żyć przeszłością, zakończycie pewien etap życia, bo otrzymacie tą jasność myśli i odcinam to. Wiem, co mam robić, wiem, co było, wiem, kto mnie oszukał, wiem, kto mnie zdradził. Idę do przodu, nie myślę o tym, co było. I idę właśnie jako ten paź buław, zaczynam coś nowego i będę pielęgnować w sobie ten płomień, który się rozpala do tworzenia nowych rzeczy, bo teraz to jest już od Was zależy, jak Wy to życie będziecie mieli nową szansę stworzenia czegoś świeżego. Weźmiemy sobie teraz kartę z przewodników mistrzów duchowych. Zobaczymy, co dla Was mają. Jaką radę na lipiec mają dla koziorożców. I okej. Bądź skoncentrowany. Nie wiem, czy widzicie? O tak, bądź skoncentrowany. Ja już Wam to przeczytam, tylko sobie książeczkę tu znajdę. Bądź skoncentrowany. Jest. Słuchajcie, mam okulary, ale coś mi słabo służą. Wyciągnąłeś tę kartę jako przypomnienie, abyś był skoncentrowany na swoich zamiarach, pragnieniach i priorytetach. Nie pozwól, by krótkotrwałe sytuacje, wydarzenia czy żądania innych ludzi odcinały Twoją uwagę. Utrzymuj pozytywne nastawienie do swoich marzeń i wyobrażaj sobie, że one już się zrealizowały. Regularnie poświęcaj czas na własne plany i priorytety. Powiedz nie rozpraszaniu, a ujrzysz rezultaty. Dodatkowe informacje dla Was do przemyślenia to bądź asertywny, gdy chodzi o Twój czas. Dotrzymuj danych sobie obietnic. Angażuj się we własne priorytety. Każdego dnia poświęcaj czas na przedsięwzięcia drogie Twojemu sercu. Odstaw toksyczne produkty ze swej diety, aby Twój umysł był jasny i skoncentrowany. Słuchajcie, i tu tą jasność przynosi Wam właśnie ta sytuacja, co przyjdzie niespodziewanego. Widzicie? Oj, przyjdzie właśnie ta transformacja i przyjdzie ten król mieczy, który powie: myślcie jasno, trzeźwo, odrzućcie, jeżeli macie jakieś toksyczne używki. Odrzućcie to wszystko, musicie mieć jasny umysł, jasno myśleć, jak teraz ułożyć sobie sytuację i budować ten własny płomień na nowo i jaką drogą, czego ja chcę w życiu, co chcę nowego stworzyć.
Także bardzo, powiem Wam optymistycznie, przebudowująco, tak jak motyl nam tu przewodniczył, no jest transformacja i zaszła, zachodzi, zajdzie transformacja. Także gratuluję Wam. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Przesyłam Wam moc ciepłej energii i pozytywnej. Trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia i do następnego. Pa, pa!